Cześć, witam Was w następnym odcinku. Dzisiaj ananasiki. Będzie degustacja tego pierwszego, którego teraz widzicie, bo zaczyna się tak jakby zapadać sobie, czyli przejrzewa, więc już go ścinam. Zobaczymy, co będzie z rośliną. Podobno są w stanie takie ananasy wypuścić odrost. Zostawię, zaeksperymentuję, ale w każdym razie będzie świeża korona w idealnym stanie do ukorzenienia. I zobaczymy, czy będzie jakaś powtarzalność tych owoców. Jak widać, owoce nie są jakieś zbyt duże, są wielkości piłki tenisowej, a pochodzą od roślin, od ananasów takich sklepowych z wielkimi owocami, czyli widać, że nie powtarzają tej wielkości owocu. Zobaczymy, co z tego owocu w ogóle będzie, bo no, jego dojrzewanie niestety przypadło na zimę, więc nie widział ani grama promieni słonecznych, tyle że stało na oknie, na parapecie. Mamy teraz końcówkę stycznia. No i tak mu się akurat przypadło dojrzewanie. Kolejny ananas jeszcze jest w formie takiej całkiem niezłej, więc jego może zetnę za jakiś tydzień, dwa. No ale niestety nie doczekał się również wiosny. No i tniemy gościa. Niestety nie znalazłem sekatora pod ręką, a nie chcę mi się iść do szklarni, więc wziąłem coś, co znalazłem w szufladzie i powinno sobie z nim poradzić. Także pierwszy ananas z własnej uprawy. Zaraz go spróbuję rozkroić. Pewnie szału nie będzie, bo niestety nie dojrzewał w jakichś idealnych warunkach, no ale już jest czas na niego. Jego mamuśkę troszeczkę skrócę. No i zobaczymy, co będzie dalej, bo gdzieś tam słyszałem, że powinny pojawić się gdzieś tu z boku odrosty. Zobaczymy, czy to jest prawda, czy nie. W każdym razie wyrzucić zawsze można. No i tak mniej więcej nasz koleżka wygląda. Taka sobie piłeczka, niezbyt duża. Pozostaje odciąć rozetę, a rozciąć ananasa i zobaczyć, czy tam jest coś do zjedzenia w ogóle. No to w takim razie tniemy, zobaczymy, co tam w tym owocu się kryje. Jak zwykle rozetka do ukorzenienia, więc ją też tutaj dość... O, już jest. I przetnę wzdłuż. Myślę, że większość to będzie ta twarda wewnętrzna część. Kolorystycznie wygląda całkiem nieźle. Ja wiem, że kamera tego nie oddaje, bo teraz jest to przy sztucznym oświetleniu, ale kolor jest taki żółty, intensywny, lekko przechodzący w pomarańczowy. Taki jak powinien mieć właściwie dojrzały ananas. Zapach, zaraz spróbuję ocenić. Zapach jest całkiem niezły. Pachnie jak prawdziwy, dobrze dojrzały ananas. A smak? Sprawdźmy.
Powiem Wam, że nie jest najgorszy. Jak na ananasa, który <laughs> dojrzewał bez udziału słońca, to smakuje lepiej niż przeciętny ananas ze sklepu. Myślę, że gdyby dostał słońca, prawdziwego słońca, to pewnie byłoby to niebo w gębie. W każdym razie nie jest zły, jest nawet lepszy niż przeciętny ananas, ale zdarzały mi się pojedyncze sztuki dojrzałych ananasów, które były bardziej słodkie. Myślę, że warto je uprawiać. Szczególnie mam nadzieję, że ta uprawa w mojej nowej szklarni będzie miała jakiś większy sens i skutek, bo tam trochę jednak tego światła dostaną. Co prawda nie jest to prawdziwe słońce, jest to przez szybę, ale myślę, że powinny dużo lepiej dojrzewać niż teraz w styczniu, kiedy praktycznie w ogóle nie ma światła słonecznego. Także pechowo zdarzył się okres dojrzewania i myślę, że kiedyś trafię na takie dojrzewanie, które będzie z udziałem słońca. W dzisiejszym odcinku to tyle. Ja oczywiście następną rozetkę przygotowuję do ukorzenienia. Przy okazji zobaczycie, jak to się mniej więcej odbywa. Czyli obrywam większą część liści, ale mniej więcej około połowę. No tu jest dużo mniejszy ta część, która się ukorzenia, niż w ananasie takim sklepowym. No i właśnie to, co tu teraz zostało. Nawet już widać drobne korzonki, te ciemne punkty. To, co zostało, powędruje za chwilę do doniczki. O, tutaj bardzo cienki jest ten środek w porównaniu z ananasem sklepowym, także nie obieram więcej liści. To powędruje do doniczki. No ale moment na ukorzenienie nie jest zbyt dobry, bo tak jak już wspomniałem, mamy styczeń, więc może być kiepsko. Drugi ananas poczeka sobie jeszcze z miesiąc, może będzie trochę więcej słońca i większa szansa ukorzenienia. Można też ukorzeniać przez zanurzenie właśnie tego w małej ilości wody w szklance. Tyle, że tą szklankę właśnie trzeba, tą wodę w szklance trzeba często zmieniać, tak żeby ta woda tam się nie zaślimaczyła i nie rozwinęły się tam jakieś bakterie, które mogłyby zacząć proces gnilny. Ale takie ukorzenienie też często jest skuteczne. Z drugiej strony mam tą roślinkę bardzo taką żywą, świeżo ściętą, więc szanse są całkiem spore. Ja więcej nie gadam, po prostu biorę ją i wkładam do ziemi, a jak to się robi, to zobaczcie sobie teraz na końcu odcinku. Wyświetlę Wam karty i tam jedna z kart właśnie będzie prowadziła do ukorzenienia ananasa i w ogóle do tematów związanych z ananasem. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. Cześć i na razie.